Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z poradników do osiągnięcia American Trucka. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie osiągnięcie Ziarnko soli, w którym trzeba będzie zrealizować 6 dostaw z kopalni soli Hutchinson w Kansas. A więc to jest firma Namik i się znajduje w mieście Hutchinson na jakby takim centralnym południu. W tym miejscu. I uwaga, co sobie robimy? Bo tutaj, jak widzicie, mam własną naczepę. Musimy mieć własną naczepę i bierzemy. Nie bierzemy rynek przesyłek, tylko rynek ładunków musimy wziąć i bierzemy sól. Tylko co jeszcze jest ważne, ta sól musi być zrealizowana, ta dostawa, do miasta w Kansas. I musimy zrobić 6 takich dostaw, ale co jeszcze jest bardzo ważne, dwie z nich muszą zostać zrealizowane do fabryki żywności Flavor Fresh. Przynajmniej dwie z nich, może być więcej oczywiście, ale przynajmniej dwie z nich, dwie te dostawy soli muszą zostać zrealizowane do tej firmy. I to wszystko musi być na terenie Kansas. Jak zrealizujemy sobie 6 takich dostaw, powinno nam zaliczyć. A ja wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do łapkowania, subskrybowania i oglądania kolejnych materiałów na tym kanale. Ja się z wami żegnam. Cześć, no i do zobaczenia.